Don't stop.
Go crazy.
Wow! Cześć, witajcie, ja jestem Dino, a to jest kolejny odcinek z gry Wiedźmin 2.
Rycerze to zdrajcy! Nie brać jeńców!
Nie brać jeńców, dobrze powiedziane. Jebaj, jebaj go.
Za Temerię, chłopy! Lordzie Soiksen, sforsujcie bramę do centralnej wyspy.
To dobry dzień na zabijanie, wasza wysokość. Za mną, panowie!
No, dobry.
Za Temerię!
Za Temerię.
Lordzie Swan, wasi ludzie idą ze mną. Musimy dostać Ariana Lavaleta i złamać morale obrońców miasta.
Wedle rozkazu!
Geralt, panowie, za mną! Pochwałę!
Ta. No ale ich wybijają. Czemu się specjalnie?
Cofnąć się do kurwy nędzy! Zabraniam wam ginąć jak idioci! Słyszycie? Kurwie syny mają dobre pozycje. Jak tak dalej pójdzie, wystrzelają nas jak kaczki.
A. No.
Masz jakiś pomysł?
Balista powinna załatwić sprawę.
Powinna. Pokonaj obrońców balisty i przygotuj machinę do wystrzału. Okej. <laughs> Nieważne. Jakieś jabłuszka. O, tu jest ktoś. Co? No, ciła. Oj, ile was tu? Dobra, idziemy ich. Pięknie. Pięknie.
Nikogo więcej nie ma? Chyba nie, ale tam już widzę kusznika, którego będzie trzeba zabić. O, tu też jest. Uff, ledwie zdążył wyjąć miecz. A.
Jebać leliki!
No chyba ciebie. Twoją mamę też. Ot jak starczą. Jeśli chodzi wam, to gram pierwszy raz Wiedźmina dwójkę, więc...
Nie ustępować ani na krok!
O, ale unik. Ła, ła. Ładnie. O, wow.
Nie ustępować ani na krok!
Ale kombosa. Pięknie. Pięknie. Przepraszam za psa, ale... No.
Ja. Nigdy się nie nauczą.
Z tego, co mi się wydaje i z tego, jak grałem w Asasyna, chyba to jest Assassin. I chyba Geralt właśnie do nich nawiązał. Nigdy się nie nauczą. No, chodzi o ten moment, tak dokładnie. Zawsze się skakało i to... Nigdy się nie nauczą. No, dobra, uruchamiamy. Kliku, kliku. A, gram pierwszy raz Wiedźmina dwójkę. Grałem tylko w jedynkę, ale... Słyszałem, że dwójka jest nieco lepsza i... dużo lepsza. O, jeszcze ktoś idzie.
Nie ustępować ani na krok!
Wow. Jakby ktoś chciał wiedzieć, grał na normalu. Pięknie. Coś jeszcze? Chyba nie. Kliku, kliku, kliku. No, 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 no. Dobra. Miodzio, odpal. O Jezus, serio. Pięknie.
Nie ustępować ani na krok!
Ej, żeby mnie tu nie zabili czasem.
Zabić Wiedźmina!
Wow. Unik. Dobrze. Nie mam za dużo HP. O, combo. Pięknie.
Nie ustępować ani na krok!
Nie ustępować ani na krok!
No, zabij go. Pięknie. Nie zginęliśmy. No tu jest jakaś sakiewka. Przeszukaj. Weź wszystko. Tu też coś macie? Jeszcze tu jest woreczek. Zgarniamy. Żelazny pierścień. Nie, nie wydaje mi się. Jebaj. Dobrze. Pięknie.
Na wieżę, chłopy, na wieżę! Bogowie są z nami!
No. Tam ktoś jest. O Jezus. O Jezus. Znowu jakaś walka. Weź oreniaki.
Jebać leniki!
Dobra, jesteś tak łatwy do rozwalenia. A macie coś do wzięcia? Oreny? Dwa hity. Ziomuś. Nie. Da się to rozwalić? Nie. Dobra, to chyba tu na górę. Wejdź. Dobrze. Dalej jedziemy, jedziemy. Wejdź. Pięknie. A krótki miecz, niepotrzebny. Wybić ich. Czewery. Chlasaj go. Pięknie. No. Jedziemy. <laughs> Tak się nie da.
Za mną! Kto pierwszy na wieży, temu wina nigdy nie zabraknie!
Oczywiście, że to będę ja.
Wyrżnąć mi to robactwo!
Do wieży, do wieży.
Rozwalić to już! Topornicy! Porąbać na szczapy!
No, rąbać. Uuu. Okej.
Świętokradcy!
Wow! Ej, ej. Zabili mnie. Co za fail. Dobra, pierwsza śmierć. Ale lipa. Nie było tak źle. Tak, czytaj ostatni zapis. Krótkie ładowanko i jedziemy dalej. Czemu mnie? Już wszyscy? Odejdź. Zabijcie go. Ke? Ke? Co ke? Wbijaj. Pięknie. Chroń króla Foltesta. <laughs> Dobrze wam poszło. A to kto?
Odstąpcie, bo wystrzelamy was jak wściekłe psy!
No chyba nie.
Arian Lavalette. Nie będzie łatwo. Poddaj się, Arian! Potraktuję cię honorowo!
Chędosz się, królu!
Sam się chędosz.
Zasypać ich strzałami! Dalej, chłopy! Za Temerię!
Mają dobre osłony.
Co proponujesz?
Spróbuję się tam dostać. Jeśli łucznicy zapewnią wsparcie, powinienem dać radę.
To syn Luizy i starego barona, dziedzic tych ziem. Jest porywczy i dobry w mieczu. Uważaj.
Przemówię mu do rozumu.
<laughs>
Osłaniać Wiedźmina!
No, osłaniać mnie, cioty. O, ile was tu? Na szczęście, że coś są ci słabsi.
Za baronową!
Czy jeszcze? No tu jest.
Lawaletowie!
Co lawaletowie? Gówno. Pięknie. Na górę. Na górę, no wejdź. No brawo. Ale ten soundtrack jest zarąbisty. Hmm? U, a. Trochę ich jest. No cześć!
Sławny Geralt z Rivii. Nisko upadłeś, Wiedźminie.
Ty też.
Ponoć jesteś jednym z najlepszych szermierzy północy. Przekonajmy się.
Poddaj się.
Wystarczy tej rzezi. Poddaj się, a Foltest potraktuje cię honorowo.
A kto mi zagwarantuje, że nie wyrżnie wszystkich?
Nikt.
Foltest zhańbił moją matkę i do tego paktuje z Nilfgaardczykami.
Król ma całą armię, a ty kilku dzielnych ludzi i swój honor. Wybieraj.
Słyszeliście, chłopcy? Król wysłał do nas Wiedźmina. Chce, żebyśmy się poddali, żebyśmy zapomnieli, czym jest honor i duma. Hańba lub wiedźmiński miecz. Chcecie tak żyć? Chcecie zgiąć karki przed Foltestem? Nigdy!
No, zginie.
Słyszałeś, Wiedźminie? Nie chcą.
Złóż broń, głupcze. To nie jest zabawa. Twoi ludzie nie muszą umierać. Poddajcie się, a król okaże łaskę.
Moja matka doznała już dość królewskiej łaski.
No i co z tym zrobisz? Rzucisz mi się na miecz? Uciekniesz?
Zrobił z niej ladacznicę, a potem wyparł się jej przed całym królestwem.
Przykro mi.
Racja. I nic tego nie zmieni. A teraz rzućcie broń.
Jeśli mojej matce coś się stanie, znajdę cię i zabiję.
Mój, nie popłacz się. No i dobrze. <laughs> Frajer. No, dużo widać tam. Bardzo.
Arian Lavalette złożył broń.
No.
No proszę.
Rozmawiałeś z nim?
Przez chwilę. Potem zabrali go na tortury. Zdrajcy nie mają łatwo. Mów dalej.
Co się stało ze smokiem? Dobra, chyba 16 minut mam, to jeszcze chyba pociągniemy ten odcinek.
Przy okazji, co ze smokiem?
Rozwalił pół zamku, wybił kupę wojska i odfrunął.
Dokąd?
Wiadomo tylko, że w stronę Aedirn.
Ta, o mało nas nie pozabijał.
O, Triss.
Arian Lavalette poddał zamek! Otwierać!
I co?
Same do namiotu?
Da.
Przepraszam za
Ja nic tutaj
W
krótkie cięcie.
nie poradzę.
obozie jest teraz pusto i przyjemnie, a ja mam już dość.
A tymczasem główne siły przepra... Aha, królewskie oddziały specjalne.
No, no. <laughs> Świetnie.
Chcemy go zobaczyć!
Podważasz moje słowa, psie! Otwierać natychmiast!
Otwieraj kiepie. O, to sobie otworzyłeś. No, jednak dali radę. Vernon.
Panie,
Vernon Roche. Raport Roche.
w mieście trwają walki. Duża część naszych wojsk pokonała rzekę na łodziach rybackich i przedarła się do środka. Palą, gwałcą i rebują. Lavaletowie bronią się wciąż w dzielnicy świątynnej.
Co z baronową?
Wzięta żywcem i bezpieczna.
Nie uszkodziliście jej, mam nadzieję.
Wedle rozkazu. Nic jej nie jest. Piękna jak zawsze. Nie było przy niej dzieci.
Ale wiecie, gdzie są?
W klasztorze, ale wciąż nie mamy dobrego rozpoznania terenu.
Oho, tam za coś czuję.
Przez most!
Chronić króla!
Uuu, smoczek.
Kryć się! Smok pod hurdycję!
Uuu.
Chronić króla! Pod hurdycję! Oddałbym dwa palce za kuszę wałową!
A jednak smok!
Co mnie zabiło? Wytyfy. To było dziwne. Tak, chcę przeczytać ostatni zapis. A co mnie zabiło?
Kryć się! Smok pod hurdycję!
A, po to.
Chronić króla! Pod hurdycję! Oddałbym dwa palce za kuszę wałową!
A jednak smok! Nie wierzę, prawdziwy smok!
Marigold, załatw go! A nie się zachwycaj!
To nie takie proste!
<laughs>
Bydle spali mi armię!
Świętokradcy!
Wiedźminie, jak walczyć z czymś takim?
Uciekać!
Zawodowiec chędożony.
Kryć się!
Musimy się przebić do miasta. Tam mamy większe szanse.
Smok pod hurdycję!
Nie, nie zgiń?
To prawda, że wiedźmini nie polują na smoki?
Nie. <laughs> Dlaczego? Co miałem zrobić? Trzeci zgon już. Oj tam, oj tam. Dam radę.
Kryć się! Smok pod hurdycję!
Chronić króla! Pod hurdycję! Oddałbym dwa palce za kuszę wałową!
A jednak smok! Nie wierzę, prawdziwy smok!
Marigold, załatw go! A nie się zachwycaj!
To nie takie proste!
Właśnie.
Bydle spali mi armię!
Wiedźminie, jak walczyć z czymś takim?
Uciekać.
Uciekać!
Zawodowiec chędożony.
Musimy się przebić do miasta. Tam mamy większe szanse.
To prawda, że wiedźmini nie polują na smoki?
Prawda.
Kryć się! Smok pod hurdycję!
Ten smok chyba o tym nie słyszał.
Co mam zrobić? Skoczyć na niego z mieczem?
Nie mam pojęcia.
<laughs>
To ty jesteś ekspertem od potworów.
Brama! Dostali się pod bramę! Na nich!
Na mnie.
Za baronową!
Chędosz się. Jak to wy mówicie? Chędosz się. Klas. Jep.
Cofnijcie się! Otworzę bramę!
Pięknie.
Szybko!
Dzida. Uciekamy.
I idźcie! Dam sobie radę! Szybko!
Tris!
Ups.
Most płonie! Szybko tędy!
Uciekaj, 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 świetnie. Nie idź, bo ci wyrąbę. Dobrze. Co dalej? A, koniec.
Chędożony smok. Mogliśmy przez niego przegrać.
Odgłosy bitwy powinny go przepłoszyć.
Mniejsza o smoka. Czekam na koniec tej opowieści.
No, to w tym miejscu zakończymy. Ja zapraszam Was do oceniania, do komentowania, do subskrybowania. Ja jestem Dino. Dziękuję za obejrzenie. Na razie.